Bankom nie przysługuje żadna opłata za korzystanie z kapitału, dlatego że przede wszystkim trzeba zwrócić uwagę na to, że jedyną formą opłaty za korzystanie z kapitału mogą być odsetki. Natomiast roszczenie o odsetki jest roszczeniem akcesoryjnym, czyli można powiedzieć takim ściśle związanym z kapitałem. W związku z tym, ponieważ roszczenia banków o zwrot kapitału, one przedawniły się z upływem 3 lat od udostępnienia tego kapitału, to konsekwentnie należy uznać, że roszczenie również o jakiekolwiek odsetki, takie roszczenie się przedawniło. Niezależnie od tego, roszczenie o odsetki jest nienależne, chociażby z tego powodu, że gdyby bankom takie roszczenie przysługiwało, to wówczas nie byłby spełniony tak zwany długofalowy cel prewencyjny dyrektywy 93/13. Artykuł 7 tej dyrektywy przewiduje, że usunięcie z umowy postanowień nieuczciwych i w konsekwencji również w tym przypadku stwierdzenie nieważności tych umów ma mieć skutek, ma mieć taki charakter odstraszający. Gdybyśmy więc przyjęli taką koncepcję, którą forsują banki, czyli że bank działa w sposób nieuczciwy, proponując nieuczciwe umowy, a następnie w razie przyłapania banku na stosowaniu takich nieuczciwych umów i uznaniu, że te umowy są nieważne, bank mógłby żądać dokładnie takiego samego wynagrodzenia za korzystanie z kapitału jak banki, które nie korzystały z tych form finansowania, czyli nie oferowały takich umów nieuczciwych, no to mielibyśmy taką sytuację, że nieuczciwy przedsiębiorca w zasadzie stosując nieuczciwe postanowienia umowne niczym nie ryzykuje, a nie ryzykuje dlatego, że wie, że w razie uznania, że umowa jest nieważna w związku z tym, że stosował nieuczciwe postanowienia umowne, ostatecznie dostaje tyle samo, ile uczciwy przedsiębiorca. Również jeżeli chodzi o kwestię odsetek za korzystanie z kapitału, to kredytobiorcy mają prawo powołać się na artykuł 5 Kodeksu Cywilnego, czyli na to, że bank żądając odsetek za korzystanie z kapitału, powołując się de facto na swoją, co miałoby wynikać z niegodziwości banku, że tak naprawdę bank narusza tutaj zasady współżycia społecznego, czyli dochodzi do tak zwanego klasycznego nadużycia prawa podmiotowego, nadużycia prawa do żądania odsetek za korzystanie z kapitału. Nie możemy również zapominać o tym, że roszczenia banków o odsetki, one ulegają przedawnieniu i to przedawnienie się odsetek, zgodnie zresztą z orzecznictwem Sądu Najwyższego, ono musi nastąpić najpóźniej w takim terminie, w jakim przedawnia się roszczenie o zwrot kapitału. W związku z tym, że ten kapitał jest przedawniony, no to również roszczenie o odsetki jest przedawnione.